Ze zbiórki w Załęczu, pociągiem. E, takim zatłoczonym pociągiem osobowym, takim, wiecie, w takie, myśmy sta-, nie zmieścili się w środku, staliśmy wszyscy, tak dwadzieścia osób w tym przejściu między wagonami i cały czas żeśmy śpiewali, no bo co było robić, nie? No i w którymś momencie kolejne osoby wchodziły, już się nie mieściły, nie? No i w którymś momencie stał, pociąg stanął na stacji, ludzie usiądą wchodzić, a Jurek Kwinta tak nagle bzzt, zasunął przed nimi te drzwi, a my śpiewamy dla ludzi życie niech się samo. Naprawdę, po prostu.
Zgodność ideałów z realem.
To takie, takie wiesz, spotkanie ideałów z rzeczywistością.
Mi się, mi się, przepraszam, że też wtrącę, bo ty masz ciągle takie skojarzenia, które ich wybijają z tego
No dobra,
No, no tak, no o to chodzi.
ciągu historycznego. A mnie z tą teraz, jak żeśmy patrzyłam na was, jak śpiewamy, to skojarzyło mi się, że myśmy się tam w którymś, to pewnie tam za chwilę będzie, momencie w kręgu pojawili, jako przyjaciele kręgu.
to będzie.
Ale każdy z nas, wy tam z Tarnowa, tutaj Kraków, tak, mieliście swoje środowiska, w którym działaliście jako harcerze, tak? I myśmy też mieli swoje środowiska, Gdynia, tak?
Tak.
Gdy, tutaj byliśmy z Gdyni.
Mhm.
I ja do dzisiaj nie mogę, no i bo to tak było mocno sformalizowane a propos na przykład zaliczenia służby instruktorskiej, stopnie harcerskie, instruktorskie, de, de facto trzeba było je no, realizować w swoim środowisku macierzystym. Po czym ja się tam, pamiętam, jednego roku zbuntowałam, bo ja nie widziałam takiego kogoś, opiekuna na przykład, żeby poprowadził moją próbę i chciałam tu i miałam też takie problemy z tym. I, i tak sobie pomyślałam, że ja mam problemy do dzisiaj, ponieważ w tym moim środowisku e, z nikim tak nie prześpiewam tych piosenek jak z wami. E, ja ciągle próbuję w tym środowisku moim przepchnąć te piosenki, bo mi się wydawało wtedy, że cała Polska śpiewała te piosenki.
Zaliczamy.
Przecież myśmy byli z całej Polski. Zjeżdżaliśmy w różne miejsca, a to z Krakowa, a to z Warszawy, a to ze Szczecina, a to z Gdyni. I przecież oczywiste dla mnie było, że te piosenki śpiewają. A ja dzisiaj się spotykam w, w, w Hufcu w Gdyni i na przykład jest jakieś tam spotkanie i wyciągam, kseruję po raz enty jakąś tą piosenkę i rozdaję i oni ciągle tego nie czują.
I nikt tego nie zna. Nikt tego nie zna.
I ja ciągle jestem zdziwiona, dlaczego oni tego nie czują. Po czym przyjeżdżam tu i wy nie wyciągacie tych słów i wszyscy śpiewacie. Po tych czterdziestu latach.
Tak?
To tylko tyle chciałam powiedzieć.
To są te klapki w pamięci. Słuchaj, dla mnie
Bajka pan...
To jest właśnie skandal.
to jest jakiś cud. To jest...
Skandal.
Skandal, skandal.
No i gdzie ja mam się umiejscowić, w jakim środowisku?
Tam, gdzie jest Jarek Balon, witamy.
Nie, to jest jakiś cud po prostu, ja, ja tego nie rozumiem. Ja trzydzieści lat nie śpiewałam piosenek, bo tutaj dziewczyny cały czas działają. Nie śpiewałam trzydzieści dwa lata piosenek harcerskich. I nagle wszystko pamiętam.
Ja też.
To jest, to jest nieprawdopodobne, no.
I, to, i jeszcze trzeba powiedzieć, że to...